Zapraszam na film w w w kropka dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l. A oficjalnym patronem mojego kanału jest właściciel serwisu farys kropka p l. Mamy gdzie zostawić auto, to zostawiamy pod nadzorem. Yy, jedziemy jednym busem, będzie zawsze raźniej. A jest już taka pora, jest po piętnastej chyba chwilę, tak? szesnaście po. Yy, jest taka godzina, że będzie ruch duży, tak więc ani się nie pociśnie, ani się nie, nie zaśnie. We trzech zawsze będzie raźniej, tak więc spoko. Ja sobie wezmę tylko swoje dwie jeszcze narzędziownia, dwie walizki i... Bo ja to wiecie jak, ja. Ja to ja, tak? Szefu to jest szefu i to jest szefu właśnie. Ale się przyjęło, co szefu? Kawa na początku, to on mówi, że tak wszędzie gada w firmach. A mnie nikt w życiu nie mówił szefie, szefu, nigdy w życiu, bo nigdy nie byłem nikogo szefem. Eee, bo zawsze byłem sam całe życie. Jak prowadziłem działalności wcześniejsze, wzloty i upadki, zawsze byłem sam. Nie miałem nigdy pracowników, dopiero yy, to jest przede mną teraz. Tu na ręcznym miałem wejść chłopakom pokazać, ale tu nie ma jak. Nową drogę mamy do domu. Trzy razy krótszą. Trzy razy krótszą. I nie jest zła. Ale się patrzy z byka na mnie. Teraz ja się spojrzałem z byka na niego. Młode wariaty. Rrrr. Goni mnie. <laughs> Pojechali. <laughs> Do domu. Ile? Nie wiem. Dwie i pół godziny myślę, że... Nie, jest ruch jak cholera. Bo jak byłem na tym, w Jastrowiu.
Ale masa jest.
Co?
Masa jest.
No, na prawą stronę szczególnie koło. Teraz bije.
Przeciążenie.
Tawa.
Masa jest, słuchaj.
A co ma masa do tego? Więcej spali. Prędkość będzie kosmiczna. Chyba że zadzwonić po swoich, wylądują na łące.
Nas podrzucą.
Wie, wjedziemy busem i do chaty.
D. Ubierz mam. <laughs>
Byśmy jechali ile do chaty?
czternaście godzin.
czternaście godzin, człowieku, minuta czterdzieści, byśmy w chacie byli.
czternaście godzin byśmy jeszcze zalecieli tam na jego planetę z
Ja tam, a
Aha, no
kosmitą trochę.
ty nie wiem.
chyba, że...
<laughs>
No chyba, że...
O. Jakie kamyki tam. <laughs>
Co?
O, jakie tam kamyki ma.
To nie było na kamyki. Ruszamy do chaty.
Tak jest.
Aby w jednym kawałku. Mówię, nagrywam. <laughs>
Wczoraj człowieku kam kamperem tu szedł przed zakrętem.
No.
Ta?
Wyprzedzał.
Tu złą opinię ma ta droga ponoć.
No widzisz ile krzyży, nie?
Gdzie? Są? A nie zwracam uwagi.
No.
Nie zwróciłem jeszcze. O, tu jest kanał jak coś.
O, tu ten szarik.
Zakaz wjazdu na kanał. Bo to wiesz, jak ktoś wiedzie ci kanał, użyje trochę, nie?
Mhm.
Gadaliśmy teraz z chłopakami o papie, bo mamy papę przecież pięćdziesiątkę z... Tyle samo mamy rolek papy, tyle samo metrów bieżącym, co szło pod ściany działo yy, fundamentowe, a dokładnie tyle samo ścian idzie na górze, bo to jest do góry. Idzie wszystko w takim samym rzucie. dwanaście dwadzieścia cztery na dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na zewnątrz. I myślimy, żeby pięćdziesiątkę ciachnąć na trzydzieści i dwadzieścia, trzydziestkę wykorzystać pod nośne, a dwudziestkę pod działówki. I będzie chyba ok. Mniej roboty sporo będzie.
Wądołek.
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 Po co?
Won!
Won.
Tu tankujemy na Orlenie. Kawę weźmiemy i ciśniemy, nie?
Mhm.
Później w połowie gdzieś ten, przerwa na fajka.
A ten.
Nie wiem, czy te radio nie będzie słychać, co? Czen.
Zawiesiłem.
No weź powiedz.
Kawa, idź, ja ci dam kasę, idź zapłać i weź kawę, bo warto.
Nie, ja nie idę.
No mówię ci.
Nie.
No ale czemu?
Bo ona brzydka jest.
Kto?
Stara na kasie.
<laughs>
No to <laughs> ja już tu dzisiaj byłem. <laughs>
Nie idę. Bo zawiesiłem się, miałem coś powiedzieć i ten.
Dobra, ja pójdę, niech stracę.
Ja muszę ten. Coś miałem ci mówić i...
Tam nie, tankowanie.
Jak się nazywa?
Wiozą ten, y, motory z Chin.
Romety.
No.
No.
Silniki, ramy u nas są. W Polsce.
Debatujemy na temat ulubionego filmu, bo ja mówię chłopakom, żeby się zastanowili, z kim jadą do... na survival chcą jechać. Bo mój, jeden z moich ulubionych filmów to jest Castaway i ja wiem doskonale, jak na wyspie przetrwać.
<laughs> Ale my nie byliśmy na wyspie. <laughs> I to jest ta opcja właśnie.
Wi- Wiktor się od piętnastu minut zastanawia, jaki jest jego ulubiony film.
Dalej.
<laughs>
No i dalej nie wiem, chyba zostanę w tym Kevinie. <laughs> Bo przez tyle lat go oglądałem w święta, to wiesz.
Teraz nawet w święta wielkanocne go puścili.
No.
Pamiętnik Bridget Jones, kurwa.
A ty kawa też nie masz, nie?
Nie, ja mam krwawy sport.
Ja mam ten. Skazani na Shawshank. A jaki jest wasz ulubiony film?
No właśnie.
Mój Władca Pierścieni.
Jaki macie ulubiony film? Czy macie taki film, który potraficie... Zadaje wam Hubert Urbański pytanie za milion i warunek jest taki, żeby... Yy, nie znacie warunku. Warunek jest taki, żeby odpowiedzieć w sekundę na pytanie. Jaki jest wasz ulubiony film? Mija sekunda i przepieprzyliście milion. Tak więc, jaki macie ulubiony film? Czy potraficie odpowiedzieć w sekundę yy, o swoim filmie? Mój jest Skazani na Shawshank, później jest Nietykalni i Castaway. To jest moja trójka.
Już nie mówię o Rocky, bo Rocky to jest klasyk, ale to Rocky to jest pięć, pięć, pięć Rocky było i trzy Ramba do tego.
No ja dalej nie wiem. <laughs>
<laughs> To jeszcze nam pół drogi zostało do Myśliborza, to...
To może się zastanowię, nie?
To może do ten... Domyślisz się.
No. Nie, no tak z...
Czyli nie masz takiego filmu, no.
Nie mam filmu takiego, po prostu za dużo filmów obejrzałem.
To trzeba mieć je taki, żeby w sekundę odpowiedzieć na pytanie, którego się nie spodziewasz, to trzeba znać ten film, no, po prostu.
No.
No, najlepszy to jest ten. Pijany klapek i komnata butelek.
Tak.
<laughs>
No.
Ja, no, bez kitu oglądałem.
No. Niczym...
A wiecie ile ja razy to oglądałem?
Niczym, niczym Narnia.
No.
Ty kawa to oglądałeś parę odcinków, tylko ja to człowieku z dziesięć, dwadzieścia trzy sezony. Albo dwa.
I tylko każdy ten, każdy sezon ma trzysta sześćdziesiąt pięć, każdy sezon ma trzysta sześćdziesiąt pięć odcinków.
Gorsze zakończenie. I w każdym, i jeszcze w żadnym happy endu nie było niestety.
Nie.
No. Ham.
Ty, ale lecimy na ten survival, nie? Jak wrócimy z delegacji.
Normalnie, no.
Ja bez żadnego ale.
Może, od, no nie, no pierw pojedziemy zorganizować, zobaczyć jak to wygląda. To my będziemy tam mieli, no stówę będziemy mieli tam.
No.
To nie jest tak, że my sobie pojedziemy, w, w piątek zjedziemy z delegacji, w poniedziałek pojedziemy na survival. No nie, no.
No, w klapkach tam.
No, my musimy jechać, zobaczyć w ogóle, czy to jest miejscówka, która przejdzie yy, to co... Ja, chociaż ja nie wiem, co tam się będzie działo, bo nam naprawdę, nam zabraknie używek, tak? Zabraknie mi cukru, soli, yy, fajek, wam, no to cukier, wam
Coli. <laughs> Coli.
A, chłopie.
zabraknie fajek, tak nie wiadomo, co się będzie działo. My możemy na wkurwie takim chodzić, że wiesz, na pewno nie będzie miło hi hi ha ha jak na budowie. To nie ma takiej opcji nawet.
Ej, ja to
Co?
Wtedy będzie, wtedy będzie prawo dżungli.
tam, ja to tam, wiesz.
No nie wiem, co będzie, no.
Ja na trolla walnę się gdzieś tam w krzaki i to wszystko.
I tydzień prześpisz?
No.
Tak jak
To lepiej może ci znajdziemy to. Jak się dla niedźwiedzi nazywają? Pieczary? Czy koczary?
Ja to tam wiesz.
jaskinia, no, w każdym razie.
Nie, dla niedźwiedzi nie ma to określenie jakąś.
Jeździło się na majówki, kurde, u.
Jama.
Jakoś to się nazywało? Pieczara chyba, czy nie?
Nie pieczarę to smoku.
To zobacz na tym, u wujka. Jak się nazywało? Zobaczymy, czy wymyślimy do czasu.
Woda!
Nie!
Nora to, Nora to lis.
Pierza, nie! Pierza, co ja pieprzę w ogóle? Piekara? Nie.
Wieczara.
Pieczara to Magic był. Jak to się nazywa? To ma określenie jakieś.
Buda.
Nie, napisz domek niedźwiedzia na zimę. <laughs>
Gawra.
Gawra, widzisz, jednak ma określenie.
Chyba. No.
Gdzieś jesteśmy może w połowie drogi, zaraz jak będzie pierwszy lepszy Orlen, to...
Zresztą mało ważne.
Ja to tam fajnie, o, ja się cieszę.
Co? Że co? Że pojedziemy?
No.
Ty, ale co? Bierzemy, ubieramy się yy, na długi rękaw?
No chyba trzeba będzie coś tam wziąć na pewno, bo...
No co, dresy, bluzę, spodenki, gacie, skarpetki, buty, no w, w, w opakowaniu idziemy.
Tak.
Idziemy w opakowaniu jednym, bez przebierania i tak dalej.
Tak.
Ta.
Bez papieru toaletowego.
No tak, bez, bez, na pewno bez ognia, to na sto procent bez ognia. Nie chcemy wziąć ognia, bo chcemy się sprawdzić, czy damy radę y, podpalić ogień.
Papieru też od razu ci mówię.
Y, ale zastanawiamy się mocno nad, y, nad każdy, żeby wziął sobie kosę jakąś. Nie?
Spolinową. <laughs> Żeby trawę tam podkosić czy coś.
<laughs> Yy, kosę jakąś, nóż, tasak, czy no nie wiem, coś wymyślimy. I tak bardzo nas kusi, żeby wziąć jednak, zresztą po waszych podpowiedziach, haczyk i żyłkę.
No.
Bo tam jest dużo stawów koło tego miejsca, gdzie chcemy jechać, tak więc czy to jeziorka są, no ale są zbiorniki wodne, gdzie na pewno są ryby.
No jak zwał, tak zwał.
Ta. Rybki na pewno będą.
Tak więc to jest ważne, bo to by można było przetrwać na tym, pod warunkiem, żeby się je złapało.
No.
Ja byłem raz w życiu na rybach, dwa razy i wiesz, gdzie w Czernikowie kamienie były? Na kamieniach?
No wiem gdzie, no.
To człowieku, dziadek mi spinning kupił. Wtedy, wiesz, wtedy chłopaki mieli z leszczyny wędkę i spławik z, od tego, z pióra od kurczaka i jakiś tam kawałek, nie wiem, czy, czy co to było, pianka, czy pór, czy coś.
No.
A dziadek mi spinning człowieku kupił z kołowrotkiem. Wypłynęliśmy za kamienie, on tam swoją kładkę zresztą miał, tą co z drzwi była zrobiona.
Aha.
I chłopie, ja, ja tak w bajkach, ja się bajek naglądałem Kaczora Donalda, jak tam ryby łapali. I tak wiesz, jak rybę łapałem? Chciałem złapać, wędkę wziąłem i tak o.
Aha.
I wędka do wody poleciała razem z tym. I wiesz co dostałem od dziadka?
I już.
Kopa i do wody wpadłem i kazał mi płynąć do kamieni na pieska, bo inaczej nie umiałem. I to była moja kariera w, w połowie ryb. Tak więc ja mam duże szanse.
No ja też tak zaczynałem prawie, że podobnie było.
Ale ja tak skończyłem.
Aha, <laughs> ja też zaczynałem podobnie, tylko mnie to nie ten. Nie odstraszyło, bo poszedłem z dziadkiem na ryby.
Z którym?
Pawłem.
Z Pawłem?
No.
Mój wujek to był.
No, na kładkę poszliśmy, właśnie tam koło kamieni, tylko po lewej stronie taka kładka tam była. I tam poszliśmy, nie, sorry, po prawej stronie, jak na Tchórzno się leci.
Ale w parku?
No.
Tu jak z pałacu byś prosto szedł?
No.
No wiem, to wiesz kto tam siedział często? Choculak.
No może, i tam poszliśmy, za, za łebka tam poszedłem, wiesz?
Z moim dziadkiem.
I całą kukurydzę dziadkowi wpierdzieliłem z puszki. I, na, i sobie tak biegałem po kładce, w tom i z powrotem, w tom i z powrotem. I się wpierdzieliłem do tej wody tak opasnie. I chuj, dostałem wpierdziel od dziadka. <laughs> I poszedłem do domu cały mokry i tak moje ryby się skończyły.
Tu? To tu?
Nie, to nie tu.
Nie, to nie tu.
Mówię wam, że inną drogą jechaliśmy.
No, no, wtedy no
Pierwszy raz.
O no, my jechaliśmy ten. To co, fajeczka?
Tam sobie na parkingu.
No, prosto.
Ja może kawę wypił jeszcze. A chcecie kawę?
Nie.
A ty?
Nie, nie. Ja, fajeczka.
Pakiet muszę otworzyć.
A odpowiadając na wasze pytania odnośnie kosztów e, bieżących budowy, to wrzucam to, co już wiem. Na przykład y, piasek, y, wystarczy oglądać materiały. No może nie wystarczy, trzeba je oglądać, żeby y, nie zadawać niektórych pytań. No niemniej jednak piasek y, tutaj skąd braliśmy był, był po szesnaście złotych za tonę brutto. Y, natomiast ze żwirowni za Szczecinkiem, z tej drugiej właściwie, to pewnie lokalsi będą wiedzieli, o którą chodzi, ja nie wiem, gdzie ona była, no ale czterdzieści pięć kilometrów aż z niej było. No i tam natomiast piasek był po osiem złotych brutto za tonę. Różnica sto procent, z tym, że tutaj wyszło korzystniej. Myślę, że transport będzie kosztował tych dwóch yy, czteroosiek z półtora koła, myślę, że nawet będzie kosztował, może trochę więcej, bo miałem płacić, bo byliśmy, jesteśmy dogadani za godzinę, nie wiem nawet ile wozili, ale ogarniała mi to firma, z której bierzemy beton ze Szczecinka i dogadałem się z operatorem z węzła, czy też z kimś, kto tam tym zarządza, kto mi pomagał to załatwiać w każdym bądź razie. Od razu na wspólne tory w, w, przy pierwszym betonie, przy zamawianiu pierwszego betonu od razu, nie wiem jak to powiedzieć, no ale dogadaliśmy się od razu, tak więc zadzwoniłem, oni mi podnajęli, czyli oni zrobili dla mnie usługę transportową, nie wiem jeszcze ile zapłacę za to, tak więc to dojdzie też do kosztów później, jak już będę wiedział, a będę wiedział w poniedziałek, bo w poniedziałek będę się rozliczał za beton na chudziaka, yy, zamawiam, yy, nie wiem jeszcze ile, na pewno ponad dwanaście metrów sześciennych, bo mamy sto dziesięć metrów kwadratowych razy zero przecinek dwanaście plus różnica, która wyjdzie do pełnego metra sześciennego. Tak będę zamawiał beton. Będziecie mieli okazję to zobaczyć i tu w tym wypadku będzie zbrojenie rozproszone, które spełnia rolę yy, przeciwskurczową, czyli yy, żeby beton nie, nie popękał, żeby go nie porys-, żeby skurcz nie nastąpił betonu. Tak, to jest zbrojenie przeciwskurczowe, czyli dokładnie tą samą robotę robi, którą siatka, yy, którą stosujemy na, we wcześniejszych budowach, ale jak sobie to wszystko obliczyłem, to korzystniej wychodzi zbrojenie rozproszone z uwagi na to, że odpada nam, bo siatkę rozłożyć, yy, to też chwilę zajmuje, nie?
Podkłady jeszcze potrzeba.
Podkłady pod siatkę trzeba zawsze skołować, siatkę rozłożyć. Yy, ch-, chciałem powiedzieć chujowo, no ale yy, słabo się wtedy chodzi przy zalewaniu, denerwuje się człowiek, nieraz gdzieś podejdzie, wbije się w gumowca i tak dalej.
<laughs>
Tak więc od, yy, od momentu jak u mnie laliśmy płytę pod kontenery, yy, będziemy teraz stosowali zbrojenie przeciwskurczowe pod postacią zbrojenia rozproszonego. Tego z poli, nie wiem, z, z tego, tych nie metalowego w każdym bądź razie. Nie wiem, to jest polipropylen, chyba nie. No, z, z włókna, włókno szklane generalnie, nie włókno sztuczne, jakieś yy, plastiki, tak więc z tego to będziemy robili i tu, tu również z tego będzie to zrobione.
Z takich włosków.
No włoski, no.
Na, na kamerze ich nie widać, ale z bliska je widać. Bardzo dokładnie, szczególnie przy zacieraniu, ale nie będziemy, chociaż może się pokusimy o zatarcie, zobaczymy, no. Gadaliśmy z chłopakami, bo byłem gotowy je zjechać dzisiaj wcześniej, żeby kupić helikopter w ogniu. Ale podjęliśmy decyzję, że helikopter będziemy testowali już na mojej budowie, jak będziemy robili. Nie będziemy tutaj się uczyli na czyjejś budowie. Poza tym nie ma na to czasu, nie było na to czasu, szczerze mówiąc. To byłoby wszystko robione na głupiego, bo ja bym musiał jechać wcześniej, kupić to i byśmy mieli tak naprawdę, odpalali to w poniedziałek pierwszy raz. Spokojnie, mamy łatę wibracyjną, tak więc dyrektor już jest wprawionym operatorem tego. Będzie się to robiło na pewno prościej, bo nie będziesz po drutach musiał chodzić. Nie będziesz musiał sobie zajmować części mózgu tym, że drut z tyłu, nie?
No.
I że możesz wywrócić.
No, to wiesz, jest dużo do...
W twoim przypadku to już będzie człowieku takie odciążenie, że szok, że będziesz mógł pracować na pełnej mocy, dyrektor.
Jeszcze tym bardziej, że nie wszystkie siatki są mm, pierwszej klasy. <laughs>
Tak.
No, też trzeba brać pod uwagę to.
No. Że odstają, wystają.
No, można byłoby to zrobić, powiązać je wiązałką na zakładach, ale to by zajęło kolejne dwie trzy godziny.
No.
O, tu jest to jezioro, co gadaliśmy.
No tak.
No, ładne jest.
Miejscowość jest jak się nazywa? Długie?
Długie.
Długie, no.
A na, na, na to jezioro też mówią długie.
Tak. Ale jakie kurde czyściutkie widać nawet.
Dużo ludzi tu przyjeżdża, z Gorzowa dużo ludzi tu jeździ. Bo do Gorzowa ile masz? Pół, tak jak my do Gorzowa.
Niedaleko mają.
Kawałek, no.
Ma nam zostało z czterdzieści klocków może do Gorzowa w tej chwili.
No, coś koło tego będzie.
No, to tak informacyjnie. Coś mi się przypomni, yy, zarzucę temat z powrotem, znowu. Aha, ktoś tam też yy, pytał, yy, czy rury do przepustów. A zaraz wam powiem hita, jakiego ktoś napisał, znawca wszechświata. Ale ktoś pytał, czy te rury do aroty, aroty, czy zabezpieczałem przed zasypem. Tak, do arotów mówiłem o tym na materiale, ale wysoce prawdopodobne, że to były te materiały. Z sześć kawałków takich konkretnych musiałem wyciąć, bo nagrało parę sekund później tylko lektor szedł, była stop klatka. To ja wywaliłem i możliwe, że tam właśnie o tym mówiłem. Oczywiście była wstrzyknięta do nich klej, piana. Później zostały na równo aroty wycięte z murem i później w przyszłości, jak elektryk będzie chciał, to będzie wiedział, że na zewnątrz w tym samym miejscu, na ławie fundamentowej, jak w pionie zejdzie, to odkopie, to tam będzie miał dwa aroty, które są zabezpieczone pianą. Korki z piany się porobiły i tyle. A najlepiej napisał ktoś wczoraj na, na, w komentarzu yy, powodzenia przy przeciąganiu, yy, przy przeciąganiu przewodu yy, zasilającego do domu, co wchodzi elektryczny przy takim kącie, to, to jest arot, nie? Tak więc dla twojej informacji, fachowcu, do tego służy właśnie arot. Yy, jakbyś miał yy, chociaż jednoprocentowe doświadczenie w tym, co napisałeś, to byś wiedział, że on w środku jest gładki.
Dokładnie.
On karbowany jest na zewnątrz, w środku jest gładki i to jest jego przeznaczenie.
Dokładnie.
I gwarantuję, że nawet przewód yy, pięć razy szesnaście, cztery razy pięć razy szesnaście, spokojnie, bez żadnego pilota, przy takim kącie, co jest, spokojnie wchodzi do środka, bo do tego to służy. Tak więc yy, Tylko informacyjnie.
Czyli chciał błysnąć nie.
Ale nie wyszło.
I, za, i zgasło światełko.
Tak jest.
<laughs>
My już na swoich śmieciach praktycznie.
Tak się nagrywa. Masz jedną tą, dlatego.
Co?
Masz jedną kreskę i dlatego, no.
Baterii? My już prawie na swoich śmieciach, tak więc yy, w jednym kawałku. Ale zobaczymy na wjeździe, ile jest trawy, bo sam jestem ciekawy, jak to dzisiaj wygląda po kolejnych dniach, bo nie widzieliśmy pięć niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek dzisiaj mamy.
No.
No wtedy dłużej nie widzieliśmy, ale myślę, że będzie różnica, bo na kamerach ja mam podgląd oczywiście, ale to nie widać tak jak na żywca. Zobaczymy, jak to jest na żywca. Ale się w tym tygodniu zazieleniło, wam powiem. Bo my tam, wiesz, w tym lesie, to tam w lesie nie widać tak bardzo, nie?
Nie widziałem, no, no, tam nic nie widać, to tam co.
Zobacz, jaki jest wysoki, mówiłem?
A tam są jeszcze dębowe świerki, to tak, że nic nie widać w tym lesie.
Dębowe świerki.
Aż tu jest nawet.
Patrz, jak tu urosło.
No, nawet tu rośnie, o.
Ciekawe, czy trawa urosła.
Pod asfaltem idzie.
No dobra.
Jest różnica, zobacz, jak zielono.
Jest, jest.
Jest murawa już, dawać piłkę. <laughs>
Jeszcze murawa nie, ale będzie.
Ale będzie tak jak mówisz.
No, jest różnica, uhuhu.
Jest.
No. Dobrze jest. Ale się nie mogę, dziwnie to wygląda, jak się patrzyłem tyle, dwa lata się patrzyłem na ten.
Na lebiodę. <laughs>
Nie, lebiody tu nie było, ale było ten. Brązowo, ziemia była.
No.
Tak więc jesteśmy w kawałku. Dzięki za uwagę i trzymajcie się.
Miłego oglądania.
Do następnego.
Dziękuję za obejrzenie materiału. To mówiłem ja, dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l.